Łowca mebli stylowych pokazuje łupy. Dzień dobry, moi drodzy. Od wielu lat zajmuję się sprowadzaniem mebli z zachodu Europy, głównie z Francji i Belgii. Sprzedaję tylko przez internet. Zapraszam na moje aukcje, gdzie szczegółowo opisany jest darmowy sposób dostawy i przygotowania mebli. Sprzedam mebel po renowacji, odświeżeniu Ludwiki-Filipy, szafa C166. Cena po renowacji 2999 odjąć 1000, czyli 1999. Opcja korekty koloru dopłata. Opcja przemalowania na inny kolor dopłata. Przebudowa wnętrza również dopłata. Oczywiście zostanie usunięta kolorowa tapeta ze środka szafy. Zdjęcia i film wykonane przed renowacją, odświeżeniem. W trakcie renowacji zostaną usunięte wszelkie mankamenty. Renowacja będzie polegała na przeszlifowaniu drewna, wybarwieniu, pomalowaniu półmatowym lakierem. Ewentualnie natarcie olejem lub woskiem do mebli. Wstrzymam się jednak z tą renowacją aż do momentu zamówienia mebla. Może kupujący będzie miał inną wizję wykończenia. Mebel stylizowany na Ludwika Filipa, kupiony we Francji, okres międzywojenny. Poniżej link do mojego przewodnika po stylach w meblarstwie. Tak jak wspomniałem w filmie z ostatnich łowów, ciężko było upolować tyle, aby zapełnić busa i przyczepę. Dlatego kupiłem kilka ładnych i praktycznych stylizowanych mebli. Największą zaletą tego mebla jest jego praktyczność, pakowność. Miejsce na wiszące ubrania, półki na bieliznę, szuflady. Niespotykany jest mały sekretarzyk w środku, który może też służyć jako barek czy schowek. Solidny materiał, całość wykonana z litego dębu. Niewątpliwie największym atutem jest ręczna, głęboka snycerka, a w drewnie dębowym niełatwo się rzeźbi. Trud ten procentuje doskonałą kondycją snycerki.
Niesamowita jest konstrukcja. Wszystkie elementy składa się w odpowiedniej kolejności, jak klocki. Łączy się to wszystko na solidne żelazne śruby, wkręcane w zakotwiczone w drewnie żelazne nakrętki, często w prostokątnym kształcie. Genialna, prosta konstrukcja. Mebel rozkładany na części do transportu i łatwy do montażu. Umożliwia to wnoszenie w mniej dostępne miejsca. Wymiary po zewnętrznych częściach w centymetrach. Głębokość gzyms 62, korpus 54,5, nogi 55. Szerokość gzyms 178,5, korpus 165,5, wysokość 190. Od podłogi do rurki 124. Półki w drzwiach. Głębokość 11, szerokość 36,5, wysokość między półkami 25. Półka nad rurką. Głębokość 36, szerokość 52,5. Półki z prawej części. Głębokość 49, szerokość 53, regulowana wysokość między półkami. Rurka 50. Szuflada w środku. Głębokość 47, szerokość 46, wysokość 21. Szuflada w środku. Głębokość 47, szerokość 40, wysokość 12. Zapraszam do kupna i kontaktu. Stan bardzo dobry. Duża oszczędność na kosztach związanych z renowacją. Mebel 100% drewniany, mebel stabilny, zamki okucia działają, nie ma drewnojadów ani nieprzyjemnych zapachów. Odświeżenie różni się tylko tym od renowacji, że nie jest prowadzona szczegółowa dokumentacja przeprowadzonych zabiegów. Czasami użyte są współczesne, lepsze materiały. Mebel przejdzie fachową, gruntowną renowację, odświeżenie i jest w bardzo dobrym stanie, konstrukcyjnie jak i wizualnym. Drewno zachowane jest w bardzo dobrym stanie. Konstrukcja mebla jest sztywna i stabilna. Wszystkie meble są naprawione stolarsko-mechanicznie.
Na koniec kilka propozycji, jak można podrasować meble. W tej chwili to tylko takie zdjęcia, ale w miarę wolnego czasu na pewno nagram filmiki, jak podrasować, przebudować meble i ze zwykłych zrobić super meble. Dowóz gratis po mojej trasie Kielce, Warszawa, Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Łódzkie, Poznańskie. W inne miejsca pobieram opłaty tylko za paliwo, jakie spali samochód. Jeżeli się podobało, daj nam łapkę w górę. Chcesz zobaczyć następne filmy? Zasubskrybuj mój kanał i pamiętaj o tym, żeby zaznaczyć dzwoneczek, wtedy będą przychodziły powiadomienia. Pytania proszę pisać w komentarzach pod filmem. Pod filmem link do naszej strony firmowej na Facebooku.